Trzecia liga, grupa czwarta, Wiślanie Jaśkowice, Karpaty Krosno. Zapraszamy na mecz dwudziestej piątej kolejki. Trener Łukasz Skrzyński wybrał następująco: dwanaście Szymon Brańczyk utrzymuje miejsce w bramce po Pucharze Polski, dwa Tomasz Jaklik, cztery Krystian Bociek, pięć Arkadiusz Lewiński, sześć Mateusz Krasuski, dziewięć Nikodem Morawski, czternaście Monsuru Adisa, dwadzieścia jeden Bartosz Sztetych, dwadzieścia trzy Dawid Dynarek, sześćdziesiąt jeden Robert Ożóg i dziewięćdziesiąt dziewięć Błażej Radwanek.
Krosno.
Waldemar Szafran debiutuje w roli pierwszego szkoleniowca tego zespołu. trzydzieści jeden w bramce Michał Perchel, pięć Denys Demianenko, siedem Szymon Stasik, osiem Arkadii Filipczuk, dziesięć Kamil Radul, czternaście Bekzot Achmedow, osiemnaście Kamil Duda, dziewiętnaście Jewhen Oberman, dwadzieścia dwa Denys Prytykowski, pięćdziesiąt Karol Weiss i dziewięćdziesiąt dziewięć Martin Getz.
Jak
W tabeli to wszystko wygląda. Jeden Beniaminek to właśnie Wiślanie Jaśkowice. Ósme miejsce, dwadzieścia cztery mecze, trzydzieści dwa punkty. Mimo ostatnich dwóch porażek z rzędu utrzymują się Wiślanie w środku tabeli. Żeby znaleźć Krosno, musimy przenieść się na drugą część. siedemnaste miejsce, na ten moment miejsce spadkowe. No to ruszamy. Wiślanie Jaśkowice, Karpaty Krosno, dwudziesta Obermana, a także w dwudziestej czwartej kolejce.
bramce
Bardzo ważny mecz dla układu tabeli w dolnych rejonach. Pokonanie w Sieniawie Sokoła w rezultatem dwa do jednego. Radwanek schodzi na lewą nogę, Radwanek uderza, Radwanek pierwszy raz interweniuje Michał Perchel. To Radul Achmedowi. Zobaczmy, jest dośrodkowanie, jest też strzał głową i piłka obok słupka. Zobaczmy to jeszcze na powtórce. Ile tam brakowało? Dośrodkowuje Achmedow. Jeżeli przegrywa Peszko, to przegrywa w Pucharze Polski, bo jedyne mecze, ale o tym zaraz, bo jest szansa dla Wiślan. Adisa Monsuru, sam na sam Monsuru, Perchel próbował, ale nie dał rady i mamy bramkę, nie ma spalonego, strata w środku pola. Adisa wykorzystuje stuprocentową sytuację, pokonuje Perchela w pojedynku oko w oko i chociaż miał na rękawicy piłkę bramkarz Karpat Krosno, to nie dał rady jej odbić. I Wiślanie napoczynają Karpaty. Duda. Teraz świetnie przedłużył Getzi i wychodzi Demianenko. Wydawało się, że będzie fantastyczna sytuacja dla Karpat, że to będzie oko w oko z Brańczykiem, podobnie jak miał Monsuru z Perchelem. Zobaczmy jeszcze raz. Jest tutaj zagranie Getziego głową i wystartował. Bardzo dziękuję też za podanie wyników na czacie Garbarnia w formie. Jeżeli prowadzi dwa zero z rewelacją ligi ze Starem. Jest teraz szansa Achmedow. Achmedow i wreszcie strzał w bramkę, za który można Karpaty pochwalić. Szymon Brańczyk bardzo pewnie.
Daj, daj Szymon dół! Daj,
Jeszcze raz to zobaczmy. Getzi na lewą nogę. Oberman.
Już przyspieszają Karpaty, zagranie do środka. Demianenko, ależ się pięknie składał do tego Denys. A krótko. Wiślanie Krasuski, jeszcze Tetych. On jest lewonożny, strzelać nie będzie, dośrodkowanie. Radwanek, teraz blisko Radwanek jest przy piłce, ale też Perchel. Zobaczmy jeszcze raz, jest zgranie piłki przez Morawskiego, tutaj był Radwanek, był Bociek. Płaskie dośrodkowanie, została piłka pod nogami Dynarka. Teraz sędzia pokazuje, że jest faul w ofensywie, nie ma mowy tutaj po raz kolejny o jedenastce. Zgoła inną decyzję podejmuje sędzia, niż wymarzyliby sobie to e, gospodarze. Ale tutaj wszyscy niemal e, byli, e, biegli z pretensjami do sędziego. Zobaczmy jeszcze raz. Kolejny raz tutaj na wyprzedzenie jeden z zawodników. E, o, zasłania nam tutaj inny piłkarz. Ucierpiał jeden, ucierpiał drugi. Tetych. Dośrodkowanie Bartosza Tetycha, Monsuru puścił piłkę, będzie jeszcze szansa dla Wiślany. Perchel próbuje piąskować, piłka u Monsuru na lewą nogę Adisa! dwa do zera! Dzień konia Adisy Monsuru. No wszystko, co miał dzisiaj Adisa, to wykorzystał. Teraz jeszcze lepiej zachował się w polu karnym, jak prawdziwy technik. Nie przeszkadzała mu piłka, zachował zimną krew, przełożył na lewą nogę, podniósł głowę, popatrzył, gdzie ma uderzać. No i w długi róg, w boczną siatkę niemal trafił piłką Adisa Monsuru, pokonując drugi raz w tym meczu Michała Perchela. Zobaczmy. Bardzo spokojnie, wcześniej popatrzył, teraz uderzył, piłka między obrońcami, Perchel wysoko na piątym metrze. Robert Ożóg, Radwanek, idzie mu na obieg Tetych, Radwanek do środka, do Ożuga, Ożóg technicznie trzy do zera! Ależ to zrobił Robert Ożóg, ale musimy zobaczyć w powtórce, czy mógł zrobić więcej w tej sytuacji Michał Perchel, bo z mojej perspektywy ten strzał wydawał się bardzo, bardzo lekki, natomiast Robert Ożóg, dla niego to jest nieistotne, dla niego to jest najważniejsze, że piłka w siatce. Trzy do zera dla Wiślan Jaśkowice. Ta druga połowa jest bardzo, bardzo owocna dla gospodarzy. Jeszcze raz Ożóg, a może zasłonięty był Perchel, ale mimo wszystko powinien mniej minut niż zwykle.
Dzisiaj trochę
Znalazł się w polu karnym, można wybaczyć mu egoizm. Julus korzystał z tego, że Lewiński dostał piłką w plecy. Radul, Kamil Radul, lewa noga, może wreszcie uderzy. Radul uderza i piłka obok słupka, poderwał się trener Szafran, natomiast nie był to strzał niecelny. Chwalimy jednak Karpaty, bo coś przynajmniej się zadziało pod bramką bardzo spokojnie Dynarek, kapitan zespołu do Jaklika. Krasuski teraz ze stratą, rusza Krosno. Lewa strona, Jaklik opóźnia jak może, ale będzie szansa. Broni Brańczyk, jeszcze dobitka Suli. Najpierw strzały Weissa, potem Sula. Najlepsza sytuacja dla Karpat w tym meczu, niewykorzystana. Będzie rzut rożny.
Napędził akcję Karol Weiss, oddał strzał, nie nazwę go honorowym w tej minucie meczu Monsuru, żeby to się nie zemściło dla Krosna.
Nie nazwę go,
Przytrzymywany był obrońca przez Monsuru, Dominik Cholewa, Adisa Monsuru, dwóch na jednego, czy Cholewa to skończy, czy poda? Zagrał, ale za słabo, najgorzej wybrał jak mógł Dominik Cholewa, jeszcze nie koniec, Bociek!
Po co to?
Fatalnie aut, nie ma faulu na bramkarzu i w tym momencie sędzia główny kończy to spotkanie. Bardzo pewnie, bardzo spokojnie Wiślanie Jaśkowice pokonują Karpaty Krosno trzy do zera. Dwie